Siemaneczko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku znowu przemyślenia. Także zapraszam was do wysłuchania. Ja się nazywam Misiowaty, a znajdujemy się na kanale Przemyślenia Vlog. Co tam u was słychać? Napiszcie w komentarzu, bo u mnie w miarę możliwości jest ok. Ja mam się dobrze, zdrowie psychiczne jak i fizyczne dopisuję i samopoczucie psychiczne jest w sam raz na taką pogodę, choć mogłoby być lepiej, ale powiem szczerze, że dupy nie urywa. Także zapraszam was, moi drodzy, do wysłuchania tego, co ja mam do powiedzenia. Także chwila przerwy, usiądźcie sobie wygodnie na fotelu lub na kanapie, odprężcie się, wypijcie sobie ciepłą herbatę lub kawkę i zapraszam was do wysłuchania. Także zapraszam. Bo w życiu nie chodzi o to, żeby być idealnym, tylko żeby być szczęśliwym. I zapamiętaj, że raz złamane serce będzie kochać jeszcze mocniej, pomimo że wydaje się to niemożliwe. Ono po prostu kurczowo łapie się tego, co będzie przypominać przeszłość. Największym darem, jak możesz komuś dać, jest twój czas, ponieważ kiedy dajesz swój czas, oddajesz część swojego życia, której nigdy go nie odzyskasz. Smutna prawda jest taka, że jeśli zrobisz coś dobrze, nikt nie zwróci na to uwagi, ale spróbuj coś spierdolić, to wszyscy będą o tym pamiętać i będą o tym gadać. Nie szukaj wielu przyjaciół, bo to cię nie uszczęśliwi. Lepiej jest ich mieć niewielu, ale niech będą prawdziwi. Każdego dnia dziękuj. Nie mów, że nie masz za co. Masz życie. Błogosławionego dnia wam życzę. Najlepszą zemstą jest obojętność i spokój. Czasami próbuję udawać normalnego, ale wtedy ludzie myślą, że jestem jeszcze bardziej popierdolony. Jeśli ktoś nie interesuje się tobą w najtrudniejszych chwilach, jego obecność jest bezużyteczna w każdym innym czasie.
Jedną osobą, która będzie przy tobie przez całe życie, jesteś ty sam. Kochaj więc siebie całym sercem. W głębi duszy każdy potrzebuje mieć kogoś takiego, kto po ciężkim dniu przytuli, będzie całował na dobranoc i będzie dawał to cholerne poczucie bezpieczeństwa. Nieważne jak wyglądasz, ile zarabiasz, czy też jakiej muzyki słuchasz. Ważne, żebyś była dobrym człowiekiem. Życie jest zbyt krótkie, by poświęcać czas ludziom, którzy wyzyskują z ciebie szczęście. Jeśli ktoś chce cię w swoim życiu, zrobi to dla ciebie w nim miejsce. Nie powinieneś, nie powinnaś musieć o tym. Życie jest zbyt krótkie, aby poświęcać czas ludziom, którzy wysysają z ciebie szczęście. Jeśli ktoś chce cię w swoim życiu, zrobi dla ciebie w nim miejsce. Nie powinieneś, nie powinnaś musieć o to walczyć. Nigdy nie poświęcaj się dla kogoś, kto cię nie docenia i pamiętaj, prawdziwymi przyjaciółmi są ci, którzy wspierają cię w najgorszych chwilach, a nie w najlepszych. Także moi drodzy, taka dygresja mnie naszła, ale jeszcze to nie koniec, moi drodzy, to jeszcze nie koniec. Jeszcze mam taki zajebisty cytat, który sobie tutaj znalazłem. No czekajcie chwila, moment, muszę to obczaić. Z problemami radzę sobie sam i nikogo nimi nie obarczam. W przyjaźń nie wierzę, w znajomość, koleżeństwo i to w dzisiejszych czasach różnie to bywa. Są do momentu, gdy mają korzyści. Dziś ludzie wszystko robią dla korzyści. Nawet zawierają znajomości dla korzyści. Oczywiście, moi drodzy, ja się z tym zgadzam, bo po prostu troszeczkę nadwyrężyli co niektórzy moje zaufanie i trochę się po prostu zawiodłem na ludziach. I powiem szczerze, że po prostu troszeczkę, no jakby to powiedzieć, trochę się zawiodłem na tym i wiem, że co niektórzy ludzie chcieli dla mnie dobrze, a niektórzy chcieli dla mnie negatywnie, choć wiem, że co niektórzy po prostu potrafią wściubiać nos w nie swoje sprawy, ale mam nadzieję, że wszystko będzie elegancko. Także pozdrawiam serdecznie, życzę wam wszystkim wszystkiego najlepszego i dużo zdrowia. No to co, moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, niby masz tylu przyjaciół, ale do ilu z nich bez wahania możesz napisać: mam problem, możemy się spotkać za 10 minut? Ilu z nich odpisałoby ci: tak, zaraz będę. No ciekawe. Ale czy wy też tak macie, moi drodzy? Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. Na razie, cześć.
Dla niektórych przenosisz góry i nic to nie znaczy. Dla innych jesteś po prostu szczytem marzeń. Człowieczy los nie jest bajką ani snem. Człowieczy los jest zwyczajnym szarym dniem. Człowieczy los niesie z sobą trudny żal i łzy. Pomimo to można los zamienić w dobry lub zły. Są ludzie, których się nigdy nie zapomni, ale już się nie uśmiechniemy, gdy usłyszymy ich imię. Są ludzie, z którymi relacje się nie zepsują. Nieważne, ile czasu się nie widzicie, ile czasu nie rozmawiacie, zajmują pewne miejsce w sercu i nic z tego nie zmieni. Nikt nie jest zbyt zajęty, by do ciebie napisać lub zadzwonić. Wszystko zależy od tego, jaką rolę grasz w jego życiu. Idź swoją drogą. To, co ma zostać, zostanie. To, co ma odejść, odejdzie. To, co ma nadejść, nadejdzie. Być szczęśliwym wcale nie oznacza mieć idealne życie. Być szczęśliwym oznacza, że życie ma sens pomimo wszystkich trudności. Ludzie szybko zapominają o tobie, gdy przestajesz być im potrzebny. Bo to właśnie chodzi w życiu, by był ktoś przy tobie na dobre i na złe. Bądź dumny z siebie. Nikt inny nie wie, ile wycierpiałeś, wycierpiałaś, ile wylałaś, wylałeś łez, przez ile bólu przeszłaś, przeszedłeś, żeby być tym człowiekiem, którym dziś jesteś. Nie jestem idealnym człowiekiem i nigdy nie będę. Popełniam wiele błędów i jeszcze nie jeden popełnię. Ale uwielbiam tych, którzy nadal są przy mnie, mimo że doskonale wiedzą, jaki jestem. Nikt nie jest zobowiązany, by kogokolwiek lubić, ale istnieje pewna rzecz, o której warto pamiętać. Szacunek, tolerancja, akceptacja, zrozumienie i wsparcie. Życie nie jest ani bajką, ani przelotnym uśmiechem. To, co teraz ty uczynisz, w przyszłości odezwie się echem. Życie to nie fragment powieści, życie to nie piękna ballada. Życie to utwór, który w swej treści przepiękne cechy posiada. Także, moi drodzy, taka dygresja mnie tu naszła i chciałbym wam życzyć wszystkiego to, co najlepsze. Mówił do was Misiowaty z kanału Przemyślenia Vlog. Jeżeli wam się ten vlog spodobał, to wiecie, co robić. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Dziękuję za uwagę, życzę miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Na razie, siemaneczko.